Kiedy byłam mała, moją ulubioną słodką przekąską były tosty francuskie polewane miodem. No a mając świeży, właśnie co rozlany do słoików miód lipowy, trudno by było z niego nie skorzystać. Tosty francuskie to świetny sposób na to, żeby wykorzystać czerstwe pieczywo. Najlepiej sprawdzi się tutaj bułka maślana, bułka drożdżowa. Najlepsza będzie chałka, która ma już jeden dwa dni. Tosty francuskie są banalnie proste. Do ich przygotowania przyda nam się mleko, jajka. Niestety wieś nie chce z nami współpracować, jeśli chodzi o udźwiękowienie, a przynajmniej pewien traktor, który krąży. Może oni wiedzą, co robimy i są głodni. Pojechał. Na szklankę mleka dwa duże jajka. Ubijamy. Normalnie do tego dodajemy cukier, wanilię, ale skoro jesteśmy w pasiece, to po co używać cukru, skoro mamy miód? Jeszcze raz ubijamy tak, żeby miód się połączył z mlekiem i jajkami. Na patelni musimy roztopić masło. Kiedy masło się roztapia, namoczymy sobie kromki w mleku z jajkiem i miodem. Kładziemy na maśle. Kiedy się już podsmaży z jednej strony nasza grzanka, możemy ją delikatnie przestawić. Ta już jest gotowa. Już jest gotowa. Pszczoły też są chyba chętne na deser. No i na koniec, skoro mamy tyle pysznego miodu, damy go jeszcze trochę. Trochę agrestu. Porzeczki, które urosły dosłownie w pasiece. Oraz coś ekstra, trochę pyłku. Miodowe tosty francuskie z porzeczkami, agrestem i pyłkiem pszczelim.